Chyba jednak wystarczyła taka ilość cukru, bo pracuje nieźle.
Dzień drugi. Wino pracuje.
Chyba przejaśniało, ale i tak przypomina mętną breję, a nie białe wino.
Zobaczymy, co z tego będzie. Dzień trzeci. Dolewamy wody. Ale wyziewy z butli. Jaki jabol. Dobra, styka. Znowu nam ucieknie. Woda dolana. Zostawiamy wino w spokoju na minimum 10 dni, aż przestanie całkowicie pracować. Następny etap ketowinnego eksperymentu. W poprzedniej części powinno zostawić się wino, żeby w pełni proces fermentacji zjadł cały cukier, aż przestanie fermentować. Miało to zająć około 7 dni, ale ponieważ byliśmy na wakacjach, to wino stało jakieś, nie wiem, 12, mniej więcej 12 dni. Na szczęście nic nie spleśniało, wszystko jest ok. Tak wygląda w tej chwili. Zaraz po powrocie z lotniska praktycznie wlałam saszetkę C i saszetkę D. Jeśli dobrze pamiętam, jedna odpowiada za stabilizację, a druga odpowiada za krystalizację. To znaczy wino powinno się zrobić bardziej przezroczyste. To jest po paru godzinach, już widać, że troszkę się przejaśnia tutaj. Oczywiście ten osad zostaje w butli, tego nie ruszamy. Generalnie po wlaniu tych dwóch składników, tych dwóch polepszaczy wina, mamy Przez 24 godziny zadbać o to, aby uwolniły się wszystkie bąbelki, chyba dwutlenku, które wydzieliły się podczas fermentacji. Polega to na tym, że trzeba po prostu trochę potrząsać dwutlenków. Widzicie, trochę ich się tutaj zbiera. Coś tam jeszcze bąbluje, ale to tylko podczas potrząsania. Potrząsam, jak mi się przypomni. O, widać bąbelki. No i to tyle. Jak ten proces pozbywania się dwutlenku, bąbelków, jak zwał, tak zwał, skończy się, to wtedy odstawiamy wino na kolejne 10 dni, żeby się wyklarowało. Postaram się pokazać Wam po kilku dniach, jak wygląda postęp w klarowaniu wina. Dzień drugi właściwego klarowania. Właśnie nim trochę wstrząsnęłam. Jeszcze trochę bąbelków ucieka, ale jest już dobrze. Tak to wygląda. Tutaj jest wężyk. Wężyk idzie na dół. I to jest dla filtracji pielucha tetrowa. Będzie leciało do butelki. Tyle zostało. Już nie chciało mi się nic tam zlewać. Pewnie by się trochę przefiltrowało, ale olać to. Mamy 4 butelki. To idzie do zlewu. Mamy 4 butelki. Zobaczcie, jak pięknie przezroczyste, wyklarowane. Tutaj w kieliszku. Zaraz wam pokażę.
Chyba najbardziej wyklarowane wino, jakie robiłam. Najlepiej. No, to pozostało tylko zakapslować, co będzie bardzo trudne, żeby Wam to pokazać, ale generalnie robi się to tak. Mam tutaj taką kapslownicę butelek. Namoczony korek wkładamy do środka. Potem w ten sposób się zakłada na butelkę i z drugiej strony będzie potrzebna druga ręka, więc nie pokażę Wam dokładnie, ale zasada jest prosta. Za pomocą dźwigni ten tłok na górze pcha korek w dół. O, kabel od mikrofonu. Udało się. A ten wszedł głęboko. No to gotowe. Tak to wygląda. Jak wspomniałam, wszystkie. No i tyle. Czas na degustację. Zdrówko. No ocet to to nie jest. Ale czy dobre, czy nie, to powiem Wam za jakiś czas, jak się wino odstoi w butelkach. A na razie idę zapytać Kingę o jej opinię na temat świeżego wina. Cześć słońce.
Cześć.
Spróbuj. Powiedz, co myślisz.
Czekaj, źle to robię.
Nie płucz se zębów, tylko powiedz mi, jak ci wino smakuje.
Południowa Francja.
Cicho, to z Włoch był szczep.
Tak myślałam, tak myślałam. Coś byłam blisko. Poczekaj jeszcze chwilkę.
Rozumiem, że musisz wypić całe, żeby im powiedzieć.
Muszę podegustować. Tak, Włochy. Teraz wyczuwam Włochy.
Południe Włoch. Dobrze?
Nie mam zielonego <laughs> pojęcia, wiem tylko, że było z Włoch.
Szczep. Drugi rząd po lewej. <laughs> Nie, wino pyszne.
Dobre?
Dobre, bardzo dobre.
A jest pierwsze po zlaniu, nie? Więc spodziewam się, że za tydzień będzie znacznie lepsze.
Będzie jeszcze lepsze. No.
Sprawdzimy za tydzień, czy jest lepsze, czy nie. No to do następnego. Pomachaj widzom.
Pa.
Oddaj wino.
Nie. <laughs>